Nie mogłem się powstrzymać, żeby nie rozpocząć dzisiejszej lekcji od tej właśnie piosenki, bo to właśnie ta piosenka, słuchajcie, kojarzy mi się bardzo mocno z lekcjami właśnie w okresie Adwentu, czyli w tym okresie przed Bożym Narodzeniem, a dzisiejsza nasza katecheza właśnie o Adwencie. Rozpoczynamy fantastyczny i fenomenalny czas od najbliższej niedzieli, czas, który ma nas przygotować na Boże Narodzenie. Słuchajcie, dlatego ruszamy, bo dzisiaj dużo fajnej roboty nas czeka, słuchajcie, i fajne rzeczy będziemy robili w naszym podręczniku, więc już modlitwa i ruszamy z pracą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. No to mam nadzieję, że już wasze podręczniki są przygotowane na waszych stołach, na waszych biurkach. Chwytamy oczywiście i dzisiaj, no dzisiaj, słuchajcie, podróżujemy bardzo daleko w naszych podręcznikach, bo lekcja numer 47, lekcja numer 47, otwórzcie sobie podręczniki, mam nadzieję, że macie już je przed sobą, że już są otwarte, więc teraz wspólnie razem przeczytajmy temat dzisiejszej lekcji. Z całym Kościołem oczekujemy na przyjście Pana Jezusa, myślnik Adwent. Z całym Kościołem oczekujemy na przyjście Pana Jezusa, Adwent. Czyli na Boże Narodzenie, słuchajcie, znowu przed nami grudzień, znowu piękny czas, znowu będziemy przeżywali Boże Narodzenie, czyli tą prawdę o tym, że Pan Bóg stał się człowiekiem, Pan Bóg stał się jednym z nas, kochane dzieci. To jest coś fantastycznego. Pan Bóg już nie mógł być bliżej człowieka, a tak bardzo kocha każdego człowieka. Nie mógł być bliżej człowieka, niż stając się jednym z nas. Dlatego Pan Jezus, słuchajcie, który w Betlejem ponad 2000 lat temu przyszedł na świat jako Bóg człowiek, przyszedł, żeby, Pismo Święte tak nam o tym mówi, przyszedł jako Bóg z nami. Bóg chciał zamieszkać razem z nami. Bóg chce dzielić z nami nasze radości, nasze smutki, nasze sukcesy, i nasze niepowodzenia. Pan Bóg zapragnął być najbliżej nas, jak tylko można. Chciał nam dać dowód swojej przeogromnej miłości, dając nam swego Syna, Pana Jezusa. Pan Jezus, który przyszedł na świat, to jest najbardziej fenomenalna wiadomość w dziejach, słuchajcie. Bóg staje się człowiekiem i my czekamy na Boże Narodzenie. Chcemy przygotować się na to Boże Narodzenie jak najlepiej i ten czas przygotowania do Bożego Narodzenia nazywamy właśnie Adwentem. To jest czas, kiedy powinniśmy się starać, tak to często mówimy, pracować nad sobą. Co to znaczy? Że jeszcze bardziej, słuchajcie, staramy się unikać grzechu, a rozwijać to, co jest dobre, słuchajcie. Dlatego o tym za moment sobie też powiemy. W czasie Adwentu często próbujemy robić jakieś dobre postanowienia, słuchajcie, żeby więcej dobra uczynić, żeby mocniej unikać jakichś grzechów, jakichś pokus, tego, co jest złem, żeby mniej denerwować mamę, żeby być bardziej życzliwym dla młodszego rodzeństwa, żeby się mniej lenić i bardziej sumiennie wykonywać zadania i prace, które do nas należą. I moi drodzy, mamy tutaj bardzo fajną sprawę. W ogóle za chwilę będziemy super fajnie używali naszych naklejek. Mamy tutaj, zobaczcie, taką drogę, która ma tą dziewczynkę i tego chłopaka doprowadzić do nowonarodzonego Pana Jezusa. Taka symboliczna droga oczywiście. I na tej drodze są cztery słowa. Przeczytajmy. Pierwsze to pracowitość. Potem zgoda, miłość i dobroć. A więc zobaczcie, tymi drogami, drogami pracowitości, drogami zgody, drogami miłości, drogami dobroci, może być powiedzieć, życzliwości, bycia pomocnym. Tymi drogami docieramy do Pana Jezusa. Ale są jeszcze takie boczne drogi, które nas próbują gdzieś tu zwieść, abyśmy skręcili gdzieś na bok i nie dotarli do Pana Jezusa. I to są tak zwane grzechy główne. Zobaczcie, mamy od góry gniew, lenistwo, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, nieczystość, chciwość i pycha.
Zobaczcie, na przykład przy tym sobie pycha, bo nie wiem, czy myśmy to sobie tłumaczyli na lekcjach, pycha jest wtedy, kiedy człowiek myśli, że jest najważniejszy, najlepszy, a wszyscy inni są w ogóle kiepscy i beznadziejni, a ja jestem we wszystkim najlepszy i się wywyższam i wszystkim pokazuję, że jestem najlepszy. Więc słuchajcie, te grzechy nas próbują zwieść, więc teraz tak symbolicznie, słuchajcie, za chwilę chwycimy za nasze naklejki. Chwytamy za naklejki, którymi to postawimy takie blokady na tych bocznych drogach związanych z grzechem, aby te dzieci szły tą prostą drogą. Słuchajcie, i te blokady mają symbolizować takie nasze postanowienia, że nie chcemy grzeszyć, nie chcemy tego, co jest złe, tylko wybieramy tą dobrą drogę, drogę dobra, pracowitości, zgody, dobroci i miłości. Więc słuchajcie, puszczam tą piosenkę, Świeć gwiazdeczko, a my chwytamy za nasze naklejki. Tutaj mamy te 6 blokad. Piosenkę, słuchajcie, już wam puszczam i blokujemy te drogi z grzechem naklejkami.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam.
I ja mam gotowe. Drogi z grzechami poblokowane, słuchajcie. A więc symbolicznie blokujemy te drogi, czyli mówimy nie temu, co złe, wybieramy drogę dobra. Kolejna ważna sprawa. Słuchajcie, każdy sobie teraz myśli nad jakimś postanowieniem. Czas Adwentu to czas dobrych postanowień. Tutaj mamy taką bramę jakby. Taką bramę, takie drzwi, tak tutaj piszę, tak tu jest napisane. I w tych drzwiach, słuchajcie, każdy wpisuje jakieś jedno postanowienie. Ja się mogę podzielić moim postanowieniem. Słuchajcie, ja niestety czasami za późno chodzę spać i troszeczkę czasu przez to sobie marnuję, bo wolę wcześniej rano wstawać, żeby wcześniej robić jakąś robotę już, a wieczorami czasami trochę marnuję czas, więc robię sobie postanowienie, będę chodził wcześniej spać. Takie postanowienie piszę sobie na tych drzwiach, więc słuchajcie, wy pomyślcie nad swoim, wypiszecie swoje. Będę chodził wcześniej spać. Takie jest moje postanowienie. Między innymi, bo zrobię sobie jeszcze jakieś inne. Jestem ciekaw, jakie są wasze, słuchajcie. Na przykład, nie będę narzekał, kiedy mama mnie o coś prosi. Albo jak tata czegoś powie nie rób, to od razu posłucham. Albo będę się starać więcej bawić z młodszą siostrą czy młodszym bratem. Albo przez czas Adwentu będę bardzo sumiennie wykonywał wszystkie zadania domowe. A może jeszcze jakieś zupełnie inne postanowienie. Będę bardziej utrzymywał porządek w swoim pokoju. Pomyślcie nad jakimś swoim, zapiszcie, jeżeli tegoście jeszcze nie zrobili. I teraz słuchajcie, w wycinankach, ja już szukam, gdzie to jest w tych wycinankach. W wycinankach odnajdujemy jakby drzwi z tych drzwi, znaczy drzwi do tych drzwi, o, <laughs> nie wiem, czy rozumiecie, chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Mianowicie w naszych wycinankach, słuchajcie, katecheza 47, o tutaj mamy jakby drzwi do tej futryny, tak to nazwijmy, tak, bo w tych drzwiachśmy zrobili to nasze postanowienie, a teraz wycinamy te drzwi, tą bramę, kleimy tylko w tym miejscu, gdzie jest napisane klej, I robimy takie drzwi, słuchajcie, które się będą otwierać, zamykać. Więc słuchajcie, kontynuujemy naszą piosenkę. Chwytamy za nożyczki i oczywiście za klej i pracujemy.
Józef i Maria śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
No i akurat piosenka się skończyła, słuchajcie. Moja brama, moje drzwi z postanowieniem są gotowe. No to teraz, słuchajcie, z Adwentem jest związane kilka jakby takich też przedmiotów. Jednym z nich jest wieniec adwentowy. Wieniec adwentowy, który mamy tutaj w naszej książeczce i jak łatwo policzyć, słuchajcie, ten wieniec adwentowy ma 4 świece. Dlatego, że adwent ma zawsze 4 niedziele. W zależności od tego, kiedy jest Boże Narodzenie, adwent trwa trochę krócej, trochę dłużej, ale zawsze są to 4 niedziele adwentu. Więc jest pierwsza niedziela, druga, trzecia, czwarta i po czwartej niedzieli jest już Boże Narodzenie. Dlatego zawsze zapalamy, w kościele będzie wisiał, w naszym kościele chociażby taki wielki wieniec adwentowy z 4 świecami, które będą pomagały odliczać czas do adwentu. W tym wieńcu adwentowym mamy taki napis: pamiętaj, roraty są codziennie o godzinie I zawsze było tak, słuchajcie, że w naszym kościele roraty były wcześniej rano o godzinie 6:45. W tym roku nie możemy się w ten sposób spotykać, dlatego forma będzie inna. O tym powiem wam jeszcze na koniec, zapraszając do takiego krótkiego filmiku omawiającego nasze parafialne, zdalne, internetowe roraty. Już teraz wam mówię, że doczekać się nie mogę, bo dziać się będzie tyle, że po prostu wow. Ale my co robimy? My sobie, słuchajcie, piosenka i kolorujemy ten wieniec. Wieniec na zielono, a świecę, nie wiem, ja sobie zrobię na czerwono. Więc słuchajcie, chwytamy za robotę. Kredki i kolorujemy.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum. Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal, to wielka góra smutku. Ale ty otrzyj łzy, mocno wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może Porzucaj zaraz.
Mój wieniec pokolorowany. Moi drodzy, takim kolejnym pięknym zwyczajem adwentowym są codzienne poranne msze roratnie. Może część z Was już w ubiegłym roku na takie roraty chodziła, może jeszcze nie. Dzisiaj mamy taki czas, że nie możemy w tak wielkiej liczbie, bo w tych porannych roratach zawsze przynajmniej ponad setka dzieci uczestniczyła. Nie mamy możliwości w takiej formie się spotkać, dlatego chcę Was bardzo zaprosić, słuchajcie, na takie zdalne, internetowe roraty. Będzie się naprawdę wiele działo. O ważnych rzeczach będziemy sobie mówili. Będą naprawdę ciekawe konkursy w ciekawych formach, słuchajcie. Wszystko, jak to będzie wyglądało, o tym wyjaśnię Wam w filmiku, do którego link pojawi się tutaj w prostokąciku na sam koniec katechezy. Dobrze, moi drodzy, gdyby ktoś z Was chciał zdać jakąś modlitwę, o coś zapytać, albo tak po prostu porozmawiać, bo na przykład mielibyście jakieś pytania do którejś z lekcji, dajmy na to, to uwaga, jestem do Waszej dyspozycji i w poniedziałek, i we wtorek od godziny 9 do godziny 12 przez te 3 godziny, słuchajcie, możecie dzwonić na WhatsAppie, wasi rodzice mają mój numer telefonu, więc w ten sposób jestem do waszej pełnej dyspozycji. Poniedziałek, wtorek, najbliższy od godziny 9 do godziny 12 do waszej dyspozycji jestem, więc serdecznie Was zapraszam. Pomodlimy się na koniec. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. A teraz jeszcze, kto tego nie zrobił wcześniej, nie obejrzał wcześniej, zapraszam, żeby kliknąć w ten prostokącik, który tutaj się nam pokazał i obejrzeć filmik, który Was zaprosi i opowie Wam, jak będą wyglądały te zdalne internetowe roraty.